Cześć, z tej strony Lara i dzisiaj jesteśmy na Skywarsach wraz z...
Angry Wiki?
I...
Siema.
Myślałam, że ty wyszłaś, <laughs> bo ktoś, ktoś wyszedł i takie nie.
<laughs> Nie, nie. No.
E, I będziemy dzisiaj sobie grać w Skywars, tak? Pierwszy raz um, nagrywam um, od początku mojego założenia kanału z dziewczyną.
<laughs>
Takie, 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 takie.
Nareszcie. Iść do ciebie, czy nie?
Wiesz co, e, jak chcesz. <laughs> Nie, jak chcesz. Możesz się rozwijać, zabijając osoby.
<laughs> Spoko.
Nie musisz, da, dam sobie radę. E, tylko gdzie ty jesteś?
Wierzę. Ja byłam koło ciebie, teraz jestem nie koło ciebie.
Dobra. Dobra, to ja do kogoś rzucam perełkę. Ho, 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 kogoś zabiłam. Jak się cieszę.
Dobra. A ja użyłam ninja.
O, ktoś do mnie strzela z łuku.
I...
Dolary? O, mam twoją strzałę, człowieku. Kim ty jesteś?
I
Ej, boję się, ty masz łuk? Bo ktoś do mnie, ktoś do mnie strzela i się też boję.
mam. Ja mam łuk i właśnie teraz nie wiem, co się za bardzo stało. Coś był, ale...
Cześć. Nie jestem w pajęczynie, nie.
Dobra, zabiłam.
Ja też. E, jeszcze ktoś został nam?
No tak, tam jest jakiś typek.
Okej, e, tylko gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja go tu strzelam do niego i s- nie, nie spadł.
Aha, dobra, to ja idę do niego, bo ja mam bliżej.
No, bo chyba ty jesteś tam naprzeciwko mnie z drugiej strony.
Tak. Ja teraz idę, teraz się tylko pozwól, że się ubiorę.
No.
O... To może ty idź na środek, już na mnie zaczekasz.
No dobra, to, to możemy się nawet bić, nie wiem, na tamtej ręce, bo... Znaczy na tamtej y, wyspie, bo jestem już koło niego. Widzę cię tu.
A nie, jeszcze nie skaczę. Jeszcze...
On tam jest w pajęczynie.
Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
Przegrałaś? Czy chwyciłaś się wody?
O nie, chwyciłam się, tak.
Dobra.
A zabiłaś go?
No nie, on chyba wyszedł z gry czy coś takiego. Nie wiem, nic z nim nie robiłam. <laughs>
Nie. Wystraszył się, za dużo już dwie kobiety na jednej arenie.
No.
E, dobra, e...
A?
Bo jesteś u niego?
No tu.
Dobra, to ja sobie tak pójdę do ciebie może.
Mhm.
Czy budujemy jakiś most?
No możemy na tym tutaj.
To czekaj, jakiś ładny jeszcze, tak ładnie, wiesz, ja lubię budować.
Tylko... No.
E, a więc e, rozwinę się. E, budowałam kiedyś przecież domek na The Wallsach.
To tak.
I mnie zabili.
<laughs>
I... No i kiepsko było.
To tak. Czy jakoś inaczej? Taki gruby?
E, wiesz co, normalnie, żeby, żeby, żeby było się gdzie bić.
<laughs> Zaczekaj, tutaj jeszcze te dwa. Wow, nie trafiłam.
No i tak, i tak. Chyba zabudowane, żebyśmy się nie zepchnęły.
Dobra. Mm, mam. To może tutaj zrobimy coś takiego. Patrz.
E, I oczywiście zapraszam na kanał.
Tak.
Nie wiem, jak do ciebie mam mówić, bo Angry Wika tak.
No. Nie, po prostu wiki. Albo coś takiego. Nie, obojętnie.
O, na kanał Wiki. Możecie wskoczyć, ale zobaczyć. My też na to, twój kanał. O, za wcześnie. Uwaga, uwięziłam cię.
<laughs>
Uważaj, strzeż się mnie. Dobra.
Czekaj, tu wyleję wodę. Tak na bokach. Nie, nie skoczyłam.
I jeszcze, żebyśmy e, e, nic sobie nie zrobiły. Nie, żeby, żeby tak było pięknie.
No. No.
Dobra, e, czekaj.
Dobra.
Ja sobie jeszcze muszę się najeść.
A jaki masz mieczyk?
Tak jak ty.
Tych sobie.
Czekaj, dobra. Trzy, cztery. O ty, o ty! Nie, odejdź, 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 odejdź ode mnie, odejdź.
A, graś.
O, zabiłam cię. A. Dobra, e, cieszę się, tak.
<laughs>
E, nie będę free killem. <laughs> Dobra, e, idziemy na arenę. O.
dwadzieścia osiem? czterdzieści pięć chyba.
No.
No, czekaj.
Trzy. A ja wyszłam do trzydzieści jeden, dobra, wychodzę.
Czekaj, czekaj, bo mam laga.
Ja. Dobra.
<laughs> Czekaj. Przecież się uspokoi.
Już?
Nie, już czekaj. Wyjdę z areny. Czekaj, nie, bo mi się coś ścięło. Tak niekiedy mam.
Hmm. To niech ci się odetnie. Będzie fajnie.
Nie, wyszłam z areny. Wyszłam z areny.
<gasps> Też wychodziłam, ale już, już okej?
<laughs> Yy, no, czekaj, chwila. No, wyłączyłam całego Minecrafta, jeszcze raz go włączę. To chwila.
To dobrze, że nie nagrywasz.
Już. Dobra. No, ostatnio mi się tak stało i... I co?
I odcinek do kosza.
No.
No albo jak z wyspy mnie wywaliło, a ja tam muszę hasło wpisywać. I...
No, to też tak. Czekaj, dobra, Skywarsy. No, na jaką?
Czekaj, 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 czekaj sekundkę, bo parkour przeszłam.
<laughs>
O, minuteńkę. Sekundka. Tylko nie wiem, jak ja mam wejść na to drzewo.
No, na którym jesteś? No, tutaj. Nie.
Dobra, nie umiem.
Jesteś w takiej wodzie?
Ja za wodą, dobra, dalej. <laughs> Eee, trzydzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści, trzydzieści.
Trzy jestem, pięćdziesiąt trzy. trzydzieści?
Czekaj, już wychodzę.
No, bo nie zdążyłam.
E, pięćdziesiąt jeden?
Jestem.
Wow, zdążyłyśmy.
No, weźmy pierwsza.
Ile my tak rundek zagramy? Bo już sześć minut nagrywam długo.
No wiesz, że możesz to tam, możesz to tam trochę pociąć, bo wiesz, ta arena co przed chwilą. Wiesz, masz tam gdzieś trochę.
Aha. Jeszcze trochę pogram, bo dopiero jedna arena?
No, chyba coś, no coś takiego.
No to jeszcze tak cztery, trzy.
No, i to.
Żeby wam się znudziło oglądanie nas.
<laughs> Tak cały czas.
Wym- Wymęczymy was, a potem...
Godzinny odcinek wrzucić, spoko.
O nie.
Ile by się to wrzucało?
Nasi biedni. Wiesz co, mi się strasznie szybko odcinki wrzucają. Ile ci się takie piętnastominutowe wrzucają około?
piętnastominutowe, około trzydziestu, no pół godziny, tak przed, no nie wiem, coś takiego około.
Aha.
Bo ja nie mam, dobra.
Nie, mi się... Ja zauważyłam, że mi się bardzo szybko wrzucają te odcinki, bo mi się trzydziestominutowy... O. Wrzuca w około... Ty teraz biegasz z mieczem diaksowym?
No ja cię widzę, tam masz most taki z y, boku. Gdzie jestem?
Dobra.
Jak to się...
To chyba nie ty.
<clears throat> No tam, gdzie poszłaś, to nie, w drugą, z drugiej strony jestem.
O, o.
Dobra.
Dobra.
Kurczę, nie trafiłam z łuku.
To ja muszę mu teraz zablokować wodę.
Teraz cię trafię.
Nie.
Pytanie. Dobra, zabijam. Zostałyśmy chyba tylko w dwójkę.
Mnie zabiłeś? Nie. Ty mnie...
Zabijam, zabijam.
Ty mnie zabijasz?
Nie wiem, nie wiem.
Ty się teraz do góry budujesz?
Tak.
Ty? To?
Tak.
To ty?
Tak.
Dobra.
No tylko my zostałyśmy, bo tamten wyszedł z gry.
E, to co robimy w takim razie? Co ty na most?
Nie wiem, może środek?
Środek. Zapraszam do mnie do willi.
<laughs> To może ja tak.
O tak ser serdecznie zapraszam.
Tak będzie chyba szybciej.
A nie mam kobla, ale serdecznie zapraszam.
Nie masz? Nie masz kobla już?
E, no nie, już nie. Mam drewno.
No to zrób z drewna. Nie ma różnicy.
Będzie takie przemieszanie.
<laughs> Dobra.
Tym razem będzie domek.
Masz.
Dobra, możesz robić ściany naokoło, bo on będzie robił.
Czekaj, bo to masz hełm i budki.
<gasps> Dla mnie?
Tak, dla ciebie.
Dziękuję. E, dobra, e, nie dam ci klaty. <laughs> Nie, dobra, nie. Zdejmę.
No.
Nie, bo ja mam lepsze budki. Zostaw sobie.
Dobra, nie chcę. Nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Dobra, to będzie koniec. Taka, taka wielkość i...
Tak?
Ściany tak do dwóch zrobimy.
Tutaj.
<laughs> Nie ma jak budowanie na odcinku.
O. Dobra.
Jakiego ty masz teksturpaka? Pamiętasz? Czy...
Jakiś blue pack czy coś takiego, nie wiem.
Fajny, fajny. Podoba mi się, muszę ci powiedzieć. E, czekaj, ja się muszę naż- nażreć.
Czekaj. No już.
Start. Ha! Ha! O ty! O ty, gdzie ty jesteś?
<laughs>
<laughs> A nie!
A, mam cię. <laughs>
Dobra. Ehm, idziemy dalej? E, pięćdziesiąt...
No.
Nie. E, czterdzieści...
Wow, no.
dwadzieścia... E, sześćdziesiąt... O nie, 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 nie. Nie, tutaj nie. Czekaj, sekundkę. E, dwadzieścia? czterdzieści cztery.
Nie mam.
czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery, teraz mam dwadzieścia.
O, czterdzieści cztery.
Czekaj. W ogóle mi się nie pokazuje. Nie wiem czemu, cztery cztery mi się nie pokazuje.
Dobra, jest jedna osoba na tej mapce. Dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wychodzę.
Tu nie, co nie? To chodzi na czterdzieści dziewięć.
Dobra.
Bo ja wbiłam osiem.
E, dobra, jestem.
No.
Okej.
Widzę.
Okay. Świetnie, kocham wbijać na jakieś mapki, tak?
<laughs>
Myślę, że głos się nagra, e, obraz się nagra, dźwięk się nagra, wszystko się nagra. Tak.
Tiku, ti, Tiku Titan. Spokojnik.
W czym... Co, gdzie? W czym ty bierzesz, obrabiasz filmy?
Ja w Camtasii.
Mhm.
A ty?
Wiesz co? E, ja nie mam jeszcze takiego na stałe programu, ja cały czas zmieniam jakieś i na razie po prostu na razie nie kupuję, ale mój wierny widz chce mi kupić.
<laughs> No, a ja...
E, Kamnastię...
Nie, ja na razie mam...
Kamnastię ósemkę? Czy co mi chce kupić?
No, ja też mam to właśnie.
Tak?
Tylko że mam na razie tą wersję próbną.
A.
Mam to na trzydzieści dni, więc na razie jeszcze mam.
To jeszcze, już, już mało, a mi, mi chce mój widz kupić, a więc jestem...
Bo to nie jest tam jakieś strasznie drogie, więc...
Wiesz co? Ja słyszałam, że to jest aż drogie trochę bardzo.
Tak?
Nie wiem, ile ty słyszałeś, że tego... Ja w ogóle się nie orientuję, ale...
No ja też się nie orientuję, ale jakoś tak mi się wydaje, że to chyba nie powinno być jakieś tam.
Dobra, podwalił się.
Pewnie jak to nawrzucę, to będzie. Jak to można nie wiedzieć, ile kamnacja kosztuje?
<laughs>
Czekaj, trzeba teraz wymyślić jakąś nazwę od y, człowieka, który się y, nie zna w ogóle w cenach. Co za no wiedz.
Yy, no. Gdzie jest ten, bo ty tu... No! Fair, jeszcze gdzieś. Dobra, to... To jakby jedna osoba.
Wszystko na raz. I doskoczyłam.
No, widziałam, jak leciałaś.
Lara Parkurowiec pokaże wam, jak się skacze na parkurach. Podczas kiedy Wika będzie grała kolejną rundę.
No, jedna osoba została tylko.
Jak ty przechodzisz te wody?
Normalnie sprintuję, albo, ale tak wiesz, tak... No, tak. <laughs> Nie, staję na tym klocku tam na dole i jakoś tak jakoś sprintuję. Dobra, wygrałam chyba.
Na jakim klocku na dole?
Mm, czekaj, bo nie wiem. O dobra, wygrałam. No tam jest po prostu, no są liście na dole i ja na ten liść i to tak sobie przechodzę. Tak powoli.
Cztery. Dobra. Eee, która sześćdziesiąt cztery? Dobra, chodź na trzydzieści, pięćdziesiąt dwa.
Jestem? Jestem.
A, lubię tą arenę.
No, ja też strasznie. Taka fajna. Chyba najlepsza z tych wszystkich.
Wczoraj Polska zremisowała.
No, oglądałam.
Oglądałaś. Może będą łapki w górę.
<laughs> Ale no było blisko, gdyby... No, może by było te dwa, jeden.
Ale strzelili nam jeszcze potem.
Na początku. No.
Osiemdziesiąta któraś, albo siedemdziesiąta. Oglądałam.
Nie, tak nie jakby cała, tylko tak, wiesz. <laughs>
E, i jak strzelali, akurat wchodziłaś na ten moment.
Tak. O, moja myszka. Świruje. O, dobra już.
No, ja sobie miałam kupić myszkę taka, taką fajną. To tak chyba pod, podwójnie bierze się.
Ja też właśnie. No ja ten, ja chciałam kupić sobie taką myszkę już. Miałam jakby ją, wiesz, na oku.
O, ty, skacz do mnie.
Ale...
To ty?
Co ja? Ja nie chyba. Nie widzę cię w ogóle.
Dobra, ja biję jakiegoś zioma.
A nie.
Co to miało być?
<laughs>
Zabij zioma. Zioma siedem. Zabij go. Zabij go, zabij go.
Yy, biję moba.
Moba. Zioma.
Moba.
Moba.
Teraz idę do moba. Znaczy do zioma.
Zioma moba. Ale dziwne nazwy macie.
<laughs> Ziom jeszcze żyje. Ja go nie widzę.
E, no to był na jakiś taki... On jak ktoś u mnie krzyczy. Słychać?
Nie.
A to dobrze.
Widzę go, widzę go.
Szybko, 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 dawaj tą rundkę, bo mi się tutaj nudzi samej.
Dobra. Y, czekaj, tylko sobie wezmę, bo tutaj już ostatni gracz.
Tak, mia- uważaj, bo miał super ninja.
I ziom został.
To uważaj na niego.
Właśnie ją użył.
To nie używaj.
Właśnie ten.
A, bo ty go zaatakowałaś.
Tak, tak.
O nie!
Ale myślę, że go zabiję.
Nie.
Dobra, zabijam go.
Dobra, czyli teraz wchodzimy na e, czterdzieści?
No, no bijaj, halo. No naciskam, no.
Nie da się. E, trzy,
Naciskałam. No jaką?
e,
czterdzieści, nie, nie, nie. dwadzieścia. <laughs> Już.
czterdzieści osiem, sześćdziesiąt cztery. Nie, dwie osoby, trzy są. Trzy osoby, cztery, pięć, wszystko zajęte. Wychodzę.
Może
E, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden.
jestem na sześćdziesiąt jeden.
A to jestem na innej. E, dobra, jestem na sześćdziesiąt jeden.
No.
Okej.
Prawie byś nie zdążyła, dołączyłaś piąta.
Wow.
Ja cię nie widzę.
Ile jest minigierek teraz na tym, na serwerze? Cztery?
Mm. Tak, cztery, no.
To możemy tak, jak będziemy, będę miała czas, jak zdążę. No nie wiem, czy zdążę, a najwyżej jutro każdą nagrać razem.
Tylko...
I dwie będą po prostu na Wiki kanale się znajdowały, a dwie u mnie. Co wy na to?
Mm.
Co ty na to? Co wy na to?
Bo ta retryka jest chyba dla Super V I P-a, nie wiem, coś takiego mi się chyba wydaje.
Tak?
Bo ja ostatnio, znaczy, bo ja mogę na nią wejść, bo mam S V I P-a teraz, ale nie wiem właśnie.
No. To ja stoję na krawędzi.
Lara, do mnie ok. Lara, masz iść do kogoś. Tam ktoś pisał. Jak on się nazywał? Dawil.
Dobra, ja nie mam przybliżenia tego.
Wow.
Chodź. A który to ty? O ty. Ha. Ten spr-
Nie trafiłam go.
super skoczek aktywowałam. No nie.
No ja też tak właśnie, albo niekiedy Super Ninja aktywuję, a nie potrzebuję.
O jak się broni przed Larą, o jak się broni.
Idę ci pomóc.
No, no właśnie, potrzebuję tej... No kurde, co to jest?
<laughs> Czekaj, idę od góry.
Ale zaklinowane wszystko.
Wow! Dobra, zabijam go, chodź.
W jaki sposób miałeś kilof?
No, miałam kilof, tu poszło.
Aj, nie miałam. Ale dobra, e, wszystko zmarnowałam.
Gdzie jesteś? A tu. Czekaj, masz. Masz, bo tu mam takie to i to.
Co masz? O, dziękuję, śmieci masz dla mnie.
<laughs> No, można tak powiedzieć.
E, dobra, ja idę tam. Ty patrz, czy ktoś we mnie nie strzela. Ja mam szesnaście śnieżek, a więc jak ktoś będzie szedł, to mogę go strzelać i tak dużo, co nie?
No.
A, trochę. Czy ktoś tutaj jest? Nie ma. Ale dużo osób zostało, aż dwie możemy zabić. To jedna dla mnie, jedna dla ciebie.
No, spoko.
Na pół dzielimy się.
Tylko że gdzie oni są?
Tylko gdzie oni są?
No.
<laughs>
Chodź na środek. O, już jedna.
O nie. E,
Dobra. Chodź tu na środek. Ze środka, bo ona chyba jest z tamtej strony.
to idę. O, jak ty szybko się budujesz. Czekajcie sekundkę.
To ona se poszła. Znaczy jest, ale tak no.
E, już jestem. E, strasznie, strasznie szumiało.
Jesteś? No.
Przepraszam.
<laughs>
E, czekaj, nie bij mnie jeszcze.
No nie, nie biję, nie biję. Tak zrobię.
Masz siekierę?
Yy, mam.
To rozwal te mi to. To mi to. No! Jeszcze... Dobra.
No już się tu rozwaliłam wszędzie.
Dziękuję. Dobra, czyli możemy chyba się bić. Tak, tu jeszcze za, z każdej strony.
Czekaj, jeszcze to. Na środku. No tu się bicie.
Weźmiesz tutaj, tutaj zamkniesz?
No, zamknęłam.
Nasze miejsca na bicie są wspaniałe, co nie?
No. Ej, masz jabłka?
Nie mam. Ale mam super ninja, ty masz?
Ups. No, mam, mam.
Masz?
Mam.
Dobra, nażremy się.
Masz, rzuciłam ci tak.
Ale nie, bo ty nie masz.
No dobra.
Nie.
To zjem.
Boję się ciebie, bo ty jesteś dobra w biciu się.
No. <laughs>
Dobra, sojusz mamy i się bijemy. Start. O nie.
Dwie ninja. <laughs> No.
E, gramy jeszcze jedną rundę, bo już ten odcinek trochę długi.
Jaki, ile na ile trwa?
dwadzieścia jeden minut.
No to nie wiem, może, no.
Możemy kończyć.
No.
A jeszcze czekaj, tylko się tak e, wejdę sobie do góry. E, tam na samą górę. Ty będziesz taka niewidoczna, tam wiesz gdzie.
E, nie. <laughs>
E, w, do środka drzewa na samą górę.
Aha, no to idę tutaj. Wow, ja muszę doskoczyć. No, jestem.
Jesteś dobrze, to możesz koło mnie stanąć.
No.
Stoisz? Dobra.
Tak, no chyba tak, no, wiem.
A, a więc my się z Wiką z wami żegnamy i za chwilę e, wchodzimy na kanał e, mój czy Wiki i nie wiem, co u ciebie, czego jest u ciebie mniej. Tak się jakoś podzielimy, bo ja wszystko nagrywałam, a więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, Wiki kanału.
No.
My się będziemy cieszyć, e, mniej łapek w dół na moim kanale i Wiki więcej w górę.
No.
Będzie świetnie i więcej ko- pozytywnych komentarzy. <laughs> Dobra, dobra.
Tak jest.
Pa, pa.
Fan.